Witajcie na kanale EURO-CART Wózki Dziecięce. W dzisiejszym odcinku poruszymy temat wózka MOI, który jest jednym z najpopularniejszych wózków z marki CAVOE, a dzisiaj doczekaliśmy się jego drugiej generacji o nazwie moi plus. Poproszę może Piotra, żeby przybliżył nam co nieco na temat tejże nowości, ale może najpierw zaczniemy od podobieństw.
Witam wszystkich. E, tak, masz rację, trzeba zacząć od podobieństw, ponieważ na pierwszy rzut oka moi Plus praktycznie nie różni się od moi. No podejrzewam, że głównie jest tak poprzez identyczne tapicerki.
Mhm.
Mamy dokładnie te same pięć kolorów. Nie wiem, czy widać, tam za nami stoi reszta kolorystyki. Tutaj prezentujemy kolor beżowy o nazwie Taupe, który chyba jest najpopularniejszym, przynajmniej w sezonie wiosenno-letnim kolorem, który, który mieliśmy u siebie w ofercie.
Mogę potwierdzić tylko.
Dokładnie, dokładnie. Czyli tak, mamy dokładnie te same kolory, tapicerka wygląda identycznie. Nadal są to bardzo małe, kompaktowe po złożeniu wózki, praktycznie składają się dokładnie do takiego samego rozmiaru. Ale patrząc na tabelkę z rozmiarami, coś przykuwa naszą uwagę.
W pierwszej kolejności jest to, myślę, że samo oparcie.
Dokładnie. Mamy o pięć centymetrów wyższe oparcie o wysokości pięćdziesięciu centymetrów, co już uważam za bardzo duży plus, nawiązując tutaj do nazwy moi plus, ale, ale nie to, proszę Państwa, jest najważniejsze.
Tak.
Mamy tutaj kapitalny mechanizm, który pozwala nam jeszcze dodatkowo podwyższyć budkę o osiem centymetrów ponad w górną krawędź oparcia, czyli mamy wyższe oparcie i jeszcze dodatkowo w tylnej części jest taki slider, który pozwala nam tą budkę dodatkowo unieść.
Można się pokusić o stwierdzenie, że wózek rośnie razem z dzieckiem?
Można. W, w opisach producenta znajdujemy informację, że siedzisko posłuży nawet rok dłużej niż standardowe siedzisko właśnie przez tą, przez tą regulację. Pamiętajmy o tym, że sama regulacja wysokości budki o osiem centymetrów, no to nie jest kwestia ośmiu centymetrów wzrostu dziecka, no bo dziecko mamy w pozycji siedzącej, także no jest to osiem centymetrów więcej na tułów dziecka i jego główkę, także, także rzeczywiście uważam, że ten rok nie jest przesadzony, tak to, tak to może w rzeczywistości funkcjonować.
Mhm. Mhm.
To jest w rzeczywistości trzystopniowa regulacja. Ja może pokażę, bo tego, tego nie widać. Mamy tutaj w dolnej części taki slider, to się nazywa fachowo. W górnej części to jest dźwignia do regulacji oparcia, więc nie pomylmy się w trakcie, w trakcie ustawiania, prawda?
Mhm.
No i to jest moim zdaniem ten największy plus wózka moi Plus. Ogólnie ten model polecaliśmy tym z Państwa, którzy szukali pierwszego wózka, wózka dwa w jednym. Mówię tutaj o modelu moi, o, o pierwszej wersji.
Mhm.
Powodem tego było nie za duże siedzisko.
Tak.
I rzeczywiście około dziewięćdziesiąt procent wszystkich zestawów, które sprzedawaliśmy, były to zestawy dwa w jednym, czyli kupowaliście gondolę z siedziskiem. Nie polecałem moi komuś, kto chciał kupić wózek drugi, już typowo wózek spacerowy, no ponieważ po prostu uważam, że to jest taki model do, do, do dwóch lat maksymalnie, więc ktoś mógłby się rozczarować, wydać pieniądze i w rzeczywistości niezbyt długo z tego modelu korzystać.
Mhm.
Moi Plus z czystym sumieniem mogę polecić każdemu, kto szuka również samej spacerówki i, i, i po prostu chciałby mieć tą spacerówkę z przekładanym siedziskiem i żeby to siedzisko było dość duże i wystarczyło na długo.
Czyli rzeczywiście, mówiąc klasykiem, same plusy.
Dokładnie. Podobne rozwiązanie już marka cavoe zastosowała w wózku ideo.
No tak coś mi się właśnie kojarzyło.
Też, też prezentowaliśmy tutaj. Tam też jest regulacja wysokości budki, ale tutaj jednak ten mechanizm jest dużo bardziej zaawansowany.
Modeli.
Też ten zakres regulacji jest większy. No, uważam, że to jest taka absolutna petarda w, w, na rynku i co ważne i co zwróciło moją uwagę w pierwszej kolejności, to jak otrzymaliśmy dostawę pierwszą, to okazało się, że karton, w który spakowany jest moi Plus, jest dokładnie tego samego rozmiaru co moi, co wydawałoby się niemożliwe patrząc po wymiarach.
Dokładnie.
Tutaj jedyne, co się zmieniło w rzeczywistości, to waga, bo tu powiedzmy moi Plus jest około kilograma cięższe, no ale to, to siedzisko jednak jest dużo.
Spowodowane jest właśnie tym mechanizmem dodatkowym.
Tak, tak. No skąd, skąd taka, ta, ta, taka, taka możliwość? No po prostu to siedzisko jest powiększane, także do pakowania po prostu mamy budkę opuszczoną i gabaryty złożonego wózka absolutnie niczym się nie różnią.
Mhm.
Dalej ten wózek po złożeniu jest malutki, dalej stoi na kołach i dalej mamy funkcję ciągnięcia wózka jak, jak walizki.
Mhm.
Ja może zaprezentuję, złożę go, tu jest jedna rzecz, na którą warto zwrócić uwagę. My to zauważyliśmy podczas pierwszych prezentacji. Oj, przepraszam, źle to, źle to zrobiłem. Siedzisko dajemy do przodu. Do tego momentu nic się nie zmienia w stosunku do, do poprzednika, wózka moi, ale pan...
Dokładnie, wygląda taka samo.
Dokładnie. Jeśli chodzi o kwestię ciągnięcia, dokładnie tak samo to wygląda. Możemy sobie tą rączkę jeszcze bardziej wysunąć, czy w pozycji leżącej wózek też wygląda dokładnie tak samo, ale jeśli chcemy sobie ten wózek postawić w pionie, bo jest też taka możliwość, pamiętajmy o tym, żeby sobie budkę opuścić po prostu, żeby ta budka nie wystawała poza obrys wózka, ponieważ możemy sobie ją uszkodzić albo, albo ubrudzić.
Mhm. Mhm.
No, dokładnie taka sama blokada jak w poprzednim modelu.
Wózek składa się oczywiście, to już jest standard w tym momencie, przynajmniej w marce cavoe, że, że, że możemy go złożyć zarówno z siedziskiem przodem, jak i tyłem do kierunku jazdy. Siedzisko przepinane, dokładnie tak samo jak w poprzedniku. I też tutaj możemy złożyć to składanie jest troszkę trudniejsze.
Mhm.
Musimy pamiętać, żeby oparcie było położone do pozycji leżącej, ale nie do końca tak. Najpierw siedzisko do góry i dopiero oparcie do pozycji leżącej i w tym momencie możemy dopiero wózek złożyć. I też pamiętajmy o tym, żeby ta budka była, była schowana.
Była maksymalnie schowana.
Czyli widzimy, po złożeniu nadal jest to ten sam malutki, kompaktowy wózek, a po rozłożeniu dopiero jak sobie postawimy siedzisko, podnieśmy tą budkę do góry i, i korzystajmy rzeczywiście o ten, o ten rok dłużej z wózka moi Plus.
Mhm. Dużo zmian w samej spacerówce, ale jak to się ma na przykład do gondolki? Czy gondolka również doczekała się jakichś plusów?
Mm. Tak, gondola też jest zmieniona. Może pokaż, ja wypnę siedzisko.
Oczywiście.
Wepnij, Łukasz, gondolę, jakbyś mógł. Tutaj mamy tapicerkę znowuż identyczną, niczym się nie różniącą, ale doszła funkcja przycisków z pamięcią, tak zwana funkcja Memory Button.
Mhm.
Co ta funkcja daje? My ją znamy już z modelu axo Style i Axo Shine marki cavoe.
Okej.
Funkcja ta pozwala na demontaż gondoli przy użyciu jednej ręki. Wciskamy przyciski po dwóch stronach, one pozostają przytrzymane automatycznie i przy użyciu jednej ręki wypinamy sobie gondolę.
Wyciągamy.
Wcześniej, w poprzedniej wersji trzeba było gondolę objąć w ten sposób, dwiema rękami wypiąć. Dla nas facetów nie ma problemu, ale panie są czasami trochę, trochę, trochę mniejsze i trochę może to być niewygodne, zwłaszcza jeśli jest dziecko w środku, chociaż nie powinno się przenosić gondoli z dzieckiem w środku, bo, bo, bo tak mówi norma.
Nie ma problemu.
Czyli wciskamy przyciski i wypinamy gondolkę. Jedną ręką.
Ale na przykład pokuśmy się o takie ekstremum. Mamy zajętą jedną rękę, to wtedy rzeczywiście spokojnie drugą wolną możemy sobie działać.
O właśnie, proszę Państwa, i tutaj, tutaj pamiętajmy o tym, że właśnie w takiej sytuacji możemy sobie tą funkcję wykorzystać. Jedna ręka wolna, możemy przytrzymać na przykład drugie dziecko, bo czasami mamy starsze dziecko, czy, czy, czy cokolwiek innego i, i, i wtedy sobie tą gondolę jedną ręką wypniemy.
Mhm. Wspominałeś, Piotrze, na samym początku, że rzeczywiście mogliby, pierwsza wersja moi była zalecana rodzicom, którzy szukali gdzieś tam powiedzmy pierwszej spacerówki. Natomiast tutaj myślę, że możemy się pokusić o propozycję dla rodziców, którzy szukaliby spacerówki na przykład dla, przez cały okres tak zwanego wózkowania.
To znaczy moi, polecałem ludziom, którzy, tym z Państwa, którzy szukają nie stricte spacerówki, ale wózka dwa w jednym, czyli gondolka plus, plus spacerówka.
Mhm.
Tak, do drugiego roku życia idealnie się MOI sprawdzi. Później większe dziecko może wyrosnąć. Nie jest to zasadą, dlatego że bardzo często dzieci, zanim osiągną dwa lata, przestają całkowicie jeździć w wózkach dziecięcych, ale jeśli ktoś szuka właśnie wózka dla większego dziecka, czyli powiedzmy mamy dziecko, które już wyrosło z wózka dwa w jednym typowego i chcą, chcą kupić spacerówkę, która musi mieć koniecznie przekładane siedzisko, to, to tak jak już mówiłem wcześniej, moi Plus będzie tutaj świetnym rozwiązaniem. Tu jeszcze torbę pokazuję, bo torba też jest dokładnie taka sama jak, jak w moi, też jest to taka forma kuferka. Pamiętajmy o tym, że torba nie jest w zestawie, trzeba ją osobno domówić. Często mamy taką sytuację, że zamawiacie Państwo wózek w wersji dwa w jednym, czy, czy samą spacerówkę, myśląc, że torba będzie w zestawie. Nie, ona jest osobno. Pamiętajmy o tym, mimo że na niektórych zdjęciach ta torba też, też jest widoczna. No to wiadomo, robi się tak z, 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 po prostu, żeby pokazać, bo sama torba bez wózka za bardzo nie, nie ma, nie, nie ma, nie ma tutaj, nie, nie, nie jest użyteczna, więc, więc dlatego zazwyczaj na zdjęciach jest właśnie zapięta, ale jest to osobne akcesorium.
Mhm. Wynika to po prostu z tego, że część rodziców gdzieś tam chciała zrezygnować z tej torby, a część gdzieś tam powiedzmy uznaje to akcesorium za niezbędne.
Dokładnie.
Dajemy tę możliwość, ten wybór. Myślę, że poruszyliśmy chyba wszystkie plusy wózka moi Plus.
Wszystkie plusy wózka moi Plus, z wyjątkiem jednego ostatniego plusa, no bo teraz pojawiłoby się pytanie, dlaczego cavoe cały czas ma w ofercie jeszcze wózek moi. No tym ostatnim plusem jest cena, która też niestety jest na plus. Model ten jest znacznie droższy niż, niż mhm. jego poprzednik. Dlatego też bym nie skreślał całkowicie modelu moi, bo tak jak mówię, jeśli ktoś z Państwa w przyszłości planuje i tak kupić typową spacerówkę, na przykład z siedziskiem zamontowanym już stricte przodem do kierunku jazdy, to być, być może standardowe moi w zupełności wystarczy, a później tę różnicę ceny można sobie wykorzystać na zakup już typowej spacerówki. Ale jeśli koniecznie chcemy mieć wózek z siedziskiem, który starczy na długo, to, to moi Plus będzie tutaj lepszym wyborem.
Ale to myślę, że odpowiedni eksperci, odpowiedni doradcy w sklepach będą mogli Państwu pomóc. E, moi drodzy, jeżeli podoba Wam się wózek moi Plus, jest on jak najbardziej dostępny do kupienia na naszej nowo otwartej stronie, na naszym nowo otwartym sklepie internetowym. E, adres to w w w kropka euro myślnik cart kropka p l. E, zresztą ten link bezpośrednio do zakupu tego wózka znajduje się również poniżej tutaj tego filmu. Zachęcamy Was oczywiście jak najbardziej do subskrybowania naszego kanału, a także do pozostawienia łapki w górę, jeżeli Wam się ten film podobał. Dziękujemy bardzo za uwagę i zapraszamy do następnego odcinka.
Cześć!